Cześć, witajcie, ja jestem Janek Blinstrup, a to jest Asus Memo Pad HD7, czyli próba Asusa uwolnienia się od marki Nexus i zawojowania samodzielnie segmentu budżetowych tabletów. Czy będzie to próba udana, o tym przekonamy się już niebawem. No niewątpliwie jednak jest to urządzenie, które ma parę fajnych cech, parę atutów, które jeśli nie pomogą może mu w walce z Nexusem, to z pewnością pomogą walczyć z innymi sprzętami innych producentów, jak i z chińszczyzną, której jest pełno w marketach. Czy ten tablet będzie w marketach? No niewykluczone, może nie będzie go w realu na wyprzedaży, ale z pewnością w marketach z elektroniką go znajdziecie. Co odróżnia go od Nexusa i jakie ma cechy wyróżniające? Przede wszystkim obudowa. Ten tablet sprzedawany jest w wielobarwnych i jaskrawych obudowach. Jest to urządzenie raczej mało eleganckie, natomiast z pewnością lifestyle'owe. Sama obudowa może nie jest super sztywna i nie jest jakoś mega... No nie, wykonana jest zupełnie przyzwoicie, nie można się przyczepić. Jakość tworzywa no nie jest ani super dobra, ani kiepska, to jest po prostu, myślę, że solidny średniak. Od Nexusa różnią go przede wszystkim dwie rzeczy. Obecność obiektywu aparatu z tyłu, ma także kamerę z przodu, oraz slot na kartę pamięci, dzięki któremu można rozszerzyć wbudowaną pamięć. Co jest fajne w tym tablecie? Na pewno bardzo fajny jest tablet o na pewno bardzo fajny jest ekran o rozdzielczości 1280 na 800 i zagęszczeniu pikseli na poziomie 216 ppi. To bardzo fajna jednostka, nie jest to może jakiś super high-end, ale jak na ten przedział cenowy niewątpliwie jest to bardzo solidna matryca. Co jeszcze go wyróżnia? Coś, co mnie bardzo zaskoczyło. Prawdę mówiąc, nie sądziłem, że chip Mediateka z układem PowerVR SGX 544 może być jednostką interesującą. Tymczasem okazuje się, że owszem, zdarza się, że tablet gdzieś w interfejsie przytnie, ale nie zdarza się to często i powiem szczerze, nawet można na nim zagrać w proste gry, ale i także wymagające. Odpaliłem Real Racing, pograłem parę minut, no i co? No i okazało się, że gra owszem, może gubi klatki, ale jest zupełnie grywalna. Nie wiem, jak się sprawdzi na dłuższą metę, no ale przez kilka minut działała zupełnie sprawnie. Oczywiście jak powstanie test, sprawdzimy, czy ten chip ma problem z thermal throttlingiem i czy z czasem gry są nadal grywalne. Na tę chwilę zapowiada się to całkiem ciekawie. Z istotnych rzeczy. Ten tablet nie ma czystego Androida tak jak Nexus, ma zmodyfikowane oprogramowanie Asusa. Nie są to jakieś wielkie zmiany, ale są. Co się zmieniło? Dodano kilka funkcji, jak na przykład szybkie menu po przytrzymaniu przycisku Home, z poziomu którego można wybrać aplikację albo dostać się do podstawowych funkcji urządzenia. Rzecz, która mnie się osobiście bardzo podoba, czyli zamiast Helicopter View Pojawiła się możliwość wybrania profili. Możemy przełączać się między rozrywką, pracą, domem czy dowolnym innym, który możemy sobie ustawić. Każdy z tych profili ma inne ekrany, może mieć inne skróty, może mieć inaczej poustawiane aplikacje. Dzięki temu możecie dostosować tablet do swoich potrzeb, mieć inny profil w szkole, inny w pracy, inny w domu. Całkiem przydatna sprawa. Asus dodał także kilka nowych aplikacji niestandardowych. W gruncie rzeczy jest ich całkiem sporo. Jest Asus Splendid, który umożliwia kalibrację ekranu. Możemy sobie zmieniać temperaturę kolorów i tam zmienić parę jeszcze innych rzeczy. Dołożył także Asus Story, który jest po prostu albumem ze zdjęciami. Ze zdjęć w galerii składa coś na wzór papierowego albumu i możemy sobie zdjęcia w fajnej formie oglądać. Co do samej galerii zdjęć, to Asus także ją zmodyfikował. Pod względem możliwości, no jest ona podobna do tego, co oferuje w tym momencie TouchWiz albo HTC Sense, czyli możemy przeglądać zdjęcia po godzinach, możemy przeglądać zdjęcia według lokalizacji, w których były robione. Całkiem jest to fajnie i przejrzyście zorganizowane. Oczywiście funkcji niż u konkurencji jest trochę mniej, ale Asus tak naprawdę w porównaniu do Samsunga i HTC dopiero zaczyna swoją drogę. Jest lista zadań, jest kontrola rodzicielska, którą można włączyć, jest Movie Studio, jest generalnie tych aplikacji całkiem sporo. Co na plus? Na plus cena, na plus to, że jednak jest to sprzęt firmowy, więc nie będzie problemów z serwisowaniem. Niewątpliwie na plus obecność slotu na kartę pamięci i dobry ekran. Jako plus chyba zaliczyłbym jednak układ, który jest w środku. Oczywiście powiecie zaraz, że za stówę więcej można kupić Nexusa z Tegrą, jasne, zgoda. No ale tak jak nie każdy potrzebuje mieć aktualizację raz na 3 miesiące i możliwość modyfikowania softu, tak nie każdy potrzebuje tej Tegry, a ta stówa w tym segmencie ma znaczenie. No i poza tym Nexus nie jest tak fajnie lifestyle'owy, na pewno komuś się to będzie podobać, tak? Więc chip jest także zupełnie w porządku. Minusów, no cóż, no, na razie jakichś bardzo poważnych nie widzę, zobaczymy z czasem, może obudowa powinna być trochę lepsza. Z fajnych rzeczy jest to, że dostaliśmy także dwa etui. Pierwsze różowe pomijam, nie interesuje nas. Mamy natomiast fajne niebieskie, do którego wciska się tablet. I poza tym, że chroni i może wygaszać ekran, to także może robić za podstawkę. Całkiem zmyślna rzecz, trochę jak u wujka Apple'a, tyle że Asus zrobił to inaczej, bo to się nie zwija, a sympatycznie wygina. To na tyle, to by było na tyle. Więcej w teście, wrażenia robione na gorąco. Mam nadzieję, że jak się gdzieś machnąłem, to mi wybaczycie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Janek Blinstrup, pozdrawiam.